No dobrze, jak to wszystko działa? Zdarzenia, przekonania, wzorce, schematy zachowań. Podświadomość działa według schematów, wzorców, które stosuje w znanych sobie sytuacjach albo które dostosowuje do sytuacji, które się pojawiają. Kiedy coś się dzieje, podświadomość odwołuje się do swojej pamięci, do swoich doświadczeń i wybiera program najlepiej pasujący do danego zdarzenia. Skąd się biorą te programy, schematy działania, przekonania? Po pierwsze, biorą się z przeżytych doświadczeń, z przeżytych zdarzeń. Kilkukrotnie przeżyte podobne zdarzenie zostaje uogólnione i w ten sposób powstaje wzorzec, schemat działania. Gdy w przyszłości pojawi się podobny bodziec, podobne zdarzenie, wywoła ono automatyczne uruchomienie danego wzorca, danego zachowania. Po drugie, schematy działania, przekonania biorą się z bardzo emocjonalnych, traumatycznych przeżyć. Po trzecie, zostają one wpojone przez środowisko, w którym się wychowujesz, to przekonania autorytetów, rodziców, nauczycieli, ważnych dla ciebie ludzi, ale także telewizję, religię, lansowaną modę. Po czwarte, mogą to być błędne interpretacje zdarzeń, które miały miejsce. Mogą to być również wymyślone, wyimaginowane zdarzenia, coś, co w rzeczywistości nie miało miejsca. No i mogą być też różne inne rzeczy, których tutaj nie zakwalifikowałem do żadnej z tych grup. Generalnie przekonania, wzorce zachowań chronią, zapobiegają negatywnym skutkom. Ich celem jest automatyzacja zachowań, zachowania instynktowne. Z reguły również nie pamiętamy zdarzeń, a przekonania pozostają. Im bardziej emocjonalne przeżycie, tym przekonanie jest bardziej trwałe i ma większy wpływ na nasze życie, na stosunek do świata, na relacje z ludźmi, na to, co przyciągamy do naszego życia. Nie musisz pamiętać pierwszych zdarzeń, które stworzyły dane przekonanie. O przekonaniach wnioskujesz na podstawie teraźniejszych zdarzeń. Jeżeli masz cel, chcesz coś zmienić w swoim życiu, chcesz rozwinąć coś w sobie, to masz motywację do zmiany siebie. To normalne, że pojawiają się przeszkody, przekonania, które cię blokują na twojej drodze, albo brak przekonań w danym temacie i dopiero będziesz tworzyć przekonania. Łatwo jest zbudować nowe, gdy nic nie przeszkadza, gdy masz przygotowany grunt, ale co zrobić, gdy są sprzeczne przekonania, które blokują nowe przekonania? Teraz będzie o usuwaniu wspomnień.